Dzisiaj Wam odpowiem na pytanie, jak dysfunkcje w obrębie miednicy wpływają na nasze ciało. Czyli a, nasza miednica zbudowana jest z dwóch kości biodrowych. Z kości krzyżowej, z kości guzicznej, z kości łonowej i z kości kulszowej. I tak zbudowana nasza miednica, do niej są przyczepione mięśnie. Między innymi mięsień biodrowo-lędźwiowy. Jeżeli nastąpi skrót mięśnia biodrowo-lędźwiowego, wtedy nasza miednica się zrotuje, talerz biodrowy pójdzie ku górze, powodując skrócenie tak zwane naszej kończyny. Będziemy mieć jedną dłuższą nogę bądź jedną krótszą nogę i będzie to związane właśnie ze skróceniem mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Będzie to skutkować asymetrią barków, asymetrią miednicy i prawdopodobnie skróceniem kończyny dolnej. Można to korygować za pomocą ćwiczeń bądź właśnie terapii manualnej, zależno, albo też za pomocą e, wkładek ortopedycznych. Jeżeli chcesz więcej informacji, zaobserwuj mnie. A następnym razem postaram Ci się przedstawić ćwiczenia, jak można sobie pomóc w przypadku bólu w odcinku